Jakiś czas temu prezentowałem Wam swoją pierwszą figurkę z linii Transformers Studio Series osiemdziesiąt sześć. Dlatego też dzisiaj prezentuję kolejną, na którą czekało wielu fanów. Oto przed Państwem Transformers Studio Series osiemdziesiąt sześć Voyager Hot Rod. Hot Rod to postać, która pojawiła się po raz pierwszy w filmie Transformers The Movie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Zaznaczam też, że mogą to być spoilery z niego, więc nieobeznanym z tematem polecam na razie wyłączyć ten film. Hot Rod to gość, którego jedni lubią, a drudzy nienawidzą. W końcu niektórzy uważają, że to on się przyczynił do śmierci Optimusa w tym filmie. Dlatego też po śmierci Prime'a Hot Rod został przywódcą Autobotów i od tamtej pory nazywał się Rodimus Prime. I tą funkcję pełnił też później w serialu. Jeśli natomiast chodzi o figurki, to można powiedzieć, że Rodimus miał i nie miał szczęścia do figurek, bo z jednej strony przez te lata było trochę wersji tej postaci, ale z drugiej większość z nich nie była do końca tym, czego fani by chcieli. W generacji pierwszej dostaliśmy dwie figurki, zarówno Hot Roda, jak i Rodimusa, gdzie Hot Rod był ok, ale Rodimus już nie. Lata później dostaliśmy wersję Classics, która była spoko, ale niestety ten model dosyć szybko się zestarzał. Po drodze był również Animated Hot Rod, który był modelem w zupełnie innej stylistyce, ale mimo to był to jak najbardziej udany model. Mieliśmy także wersję Masterpiece M P zero dziewięć, która niestety była znana z tego, że miała spore problemy techniczne i była wyjątkowo delikatna. Był także Titans Return Hot Rod, który był ok, ale jakoś tak bez zachwytu. Pojawiła się także druga wersja Masterpiece M P dwadzieścia osiem, która była zapewne dla wielu najbliższą oryginałowi wersją tej postaci. Niestety z tego co słyszałem, to ten model ma pewne problemy ze staniem stabilnie. Wydano także wersję Power of the Primes, która była wyjątkowa ze względu na to, że mogła być zarówno Rodimusem, jak i Hot Rodem. Jednak model ten tak naprawdę do niczego nie pasował, a także jako Hot Rod miał wyjątkowo dziwne proporcje. No i miał też naklejki mogące odpychać niektórych od tej figurki. Więc jak widać, Hot Rod miał trochę figurek, jednak większość z nich nie była do końca tym, czego fani by chcieli. I wraz z pojawieniem się linii Studio Series osiemdziesiąt sześć oczywiste było pojawienie się w niej nowej figurki Hot Roda. I czy jest ona tym, na co fani czekali od dawna? Przekonajmy się. Zaczynamy jak zawsze od trybu alternatywnego, którym jak widzicie jest samochód, który jest bardzo podobny do tego, w który zamieniał się Hot Rod w generacji pierwszej i myślę, że wraz z wersją Masterpiece, tą drugą wersją Masterpiece M P dwadzieścia osiem, jest prawdopodobnie najbardziej podobną do oryginału wersją tej postaci, jeśli chodzi o oficjalne figurki, nie licząc wydań third party. Tak więc przyjrzyjmy mu się nieco bliżej. Tak wygląda z przodu. Mamy tutaj logo Autobotów i charakterystyczny dla tej postaci płomień na masce. Tak wygląda ten tryb z boku. Tak się prezentuje od tyłu.
Tak od dołu, więc jak widzicie, Hot Rod ma e, fejkową klatę, bo tak naprawdę to przód samochodu, e, który powinien robić za klatkę piersiową, tak naprawdę ląduje za klatką piersiową, więc no jest to w pewnym sensie oszukane, jednak ten przód samochodu jest w pewnym sensie wykorzystany w jakiś tam sposób, o czym powiem nieco bardziej w trybie robota, ale to nieco później. A tak wygląda figurka z góry. Jak widzicie, mamy to tutaj charakterystyczny dla tej postaci spoiler. Mamy też przezroczystą szybkę, jednak nie, nie można jej otworzyć, więc żadnej mniejszej figurki tam nie włożymy, niestety. Ok. Jeśli chodzi o funkcjonalność tego trybu, no to tak naprawdę figurka w tym trybie jedyne co robi, to jeździ. Ale za to jeździ naprawdę dobrze, więc zawsze jakiś tam plus. Na pewno w tej kwestii wypada lepiej niż oryginalny Classics Hot Rod, który no w trybie samochodu się bardziej ślizgał niż jeździł, a ten tutaj jak widać ładnie śmiga. Wszystko git. Dobrze, teraz powiem nieco o akcesoriach. Nie będę omawiał wszystkich, ponieważ część z nich tak naprawdę w tym trybie nie można w żaden sposób wykorzystać. W zestawie z figurką mamy dwa działka pomalowane na srebrno, które możemy podczepić tutaj dzięki tym dwóm otworom. O, właśnie tak. O, proszę. Można je też połączyć z tą piłą. I w tym trybie połączonym można je podczepić w taki sam sposób jak te działka oddzielnie. O, proszę. W zestawie z tą figurką mamy także dwa płomienie wykonane z gumo, gumy, e, które są e, przezroczysto-niebieskie i można je podczepić tutaj z tyłu. E, można je podczepić pod te rury wydechowe i symulować, że Hot Rod aktualnie jeździ. Więc zawsze jakiś tam fajny dodatek. Ok. Tak więc myślę, że jeśli chodzi o tryb alternatywny, to by było na tyle, więc myślę, że nie ma co przedłużać i lecimy sobie z porównaniami i transformacją i trybem robota. No to czas na porównania. Tutaj mamy Siege Deluxe Class Sideswipe'a, a tutaj mamy Power of the Primes Legends Road Trapa. No to czas przejść do transformacji do trybu robota. Transformacja Hot Roda jest angażująca, ale nie jest też jakoś super skomplikowana. Jest taka w sam raz, bym powiedział. Zaczynam od tego, żeby wyczepić przód samochodu, który należy odrobinkę odsunąć. Następnie te dwa elementy tutaj wyczepiamy i obracamy do środka. Właśnie tak. Następnie wyczepiamy ręce robota, które należy odrobinkę odsunąć.
I następnie te panele tutaj podnosimy odrobinkę do góry, a całą tą część należy następnie obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, a te panele tutaj zgiąć o tak. Następnie wyczepiamy nogi robota, które należy odrobinkę odsunąć w bok. Następnie całą tą część tutaj podnosimy do góry. A następnie na tym stawie należy ją obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. I podnosimy ją do góry i wczepiamy o tutaj. Teraz weźmiemy się za nogi. Całą tą część tutaj należy odczepić i odrobinkę odsunąć. Dzięki czemu będzie można wyprostować nogi. Następnie prostujemy stopy robota. A tą część tutaj należy wyczepić i obrócić do środka. A tą należy obrócić i wczepić o tutaj. Proszę. To samo robimy z drugiej strony. Należy jeszcze obrócić figurkę w pasie o sto osiemdziesiąt stopni. I voilà, nogi są gotowe. Następnie całą tą sekcję tutaj odsuwamy do tyłu. Wyjmujemy głowę robota, którą obracamy o sto osiemdziesiąt stopni. Następnie obracamy ręce robota, mniej więcej właśnie o tak. Następnie podnosimy do góry całą tą część, którą na tym stawie obracamy o sto osiemdziesiąt stopni. Następnie przód samochodu przesuwamy i wczepiamy tutaj. Całą tą sekcję obracamy właśnie tak. I łączymy wszystko razem. I Hot Rod w trybie robota jest gotowy. I moim zdaniem w tym trybie figurka wygląda świetnie. Jest to wręcz, jak niektórzy powiedzieli, Hot Rod idealny. No, tak więc myślę, że nie ma co przedłużać i przejdźmy sobie do omówienia wyglądu tej figurki, zaczynając od głowy. Tak wygląda głowa. Głowa jest bardzo ładna. Wygląda dokładnie tak, jak powinna wyglądać głowa G jeden Hot Roda, więc tutaj nie mam nic do dodania. Ogólnie mówiąc, głowy figurek od Hasbro w ostatnich latach są naprawdę ładne. I ta nie jest wyjątkiem. Tak wygląda tors. Mamy tutaj logo Autobotów. Jak wspominałem, klatka piersiowa jest oszukana i to nie jest przód samochodu. Jednak prawdziwy przód samochodu ląduje jakby za tą klatką piersiową. O tutaj się znajduje. I jeśli się inaczej tą figurkę nieco, nieco przetransformuje, jak Wam zaraz pokażę, To przód samochodu ląduje jakby za tą częścią, więc w pewnym sensie ten prawdziwy przód samochodu jest jakoś tam wykorzystany i ląduje jakby za e, tą częścią. Więc w jakiś tam sposób ta część jest wykorzystana. Nie jest to tak zrobione jak w ostatnich masterpiece'ach, gdzie praktycznie wszystkie elementy są oszukane. A tak wyglądają ręce robota. A tak nogi. Podoba mi się to, że mam tutaj choć o, o, troszeczkę detali. Nie jest tak jak w nowszych masterpiece'ach, gdzie mamy po prostu gołą powierzchnię bez żadnych choć odrobiny detali. Tutaj mamy ich no, trochę, choć, choć odrobinkę, więc zawsze na plus. A tak się prezentuje figurka z boku, tak z tyłu, więc jak widzicie nie mamy zbytnio plecaczka. Tak naprawdę jedyne co odstaje z tyłu to jest ten spoiler. Ale poza tym figurka nie ma praktycznie żadnego plecaka, co też jest na plus. Dobrze, przejdźmy sobie zatem do pozowalności naszego robota, zaczynając od głowy, która jest zamontowana na stawie kulkowym, więc e, może się obracać trzysta sześćdziesiąt stopni, może spoglądać w górę, w dół i na boki. E, jeśli chodzi o ręce, no to są one zamontowane na stawach obrotowych, jednak ze względu na ten spoiler ich obrót jest nieco, co nieco ograniczony i do przodu mogą się obracać tyle, a do tyłu tyle, ale zawsze coś. E, mamy też staw pozwalający odchylić te ręce tyle w bok. E, tutaj mamy też obrót pozwalający obrócić te ręce w przód. Mamy też głębokie zgięcie w łokciu powyżej dziewięćdziesięciu stopni i mamy obrót tuż nad łokciem trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy też obracane nadgarstki, które mogą się obracać trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy też ruchome palce. Jednak one nie ruszają się oddzielnie, tylko razem, więc jedyne co Hot Rod może zrobić to tylko coś takiego. Ale zawsze coś. Mamy też obrót w pasie pełne trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeśli natomiast chodzi o nogi, to mogą one wykonać taki wykop w przód, taki w tył, mogą zrobić pełen szpagat. Mamy obrót nad kolankiem trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy bardzo głębokie zgięcie w kolanie, podwójne w dodatku. Mamy też wychył do przodu i do tyłu w stopie i odchylenie do środka.
Więc jak widać, Hot Rod ma naprawdę bardzo, bardzo dobrą pozowalność. Więc w różnych dynamicznych, ciekawych pozach tą figurkę jak najbardziej można ustawić. Ok. Więc skoro pozowalność mamy już omówioną, to przejdźmy sobie teraz do akcesoriów naszej figurki. No i tutaj akurat omówię wszystkie akcesoria, bo w poprzednim trybie to omówiłem tylko część z nich, bo tylko część z nich można było w jakikolwiek sposób wykorzystać. Oczywiście w tym trybie można dać figurce do, do rąk działka i trzyma je hmm, jak najbardziej dobrze. Można też je podłączyć tutaj z tyłu, dzięki tym dwóm otworom z trybu alternatywnego, gdzie też się trzymają bardzo dobrze. I oczywiście wciąż można je połączyć z tą oto piłą. O, proszę. A jeśli chodzi natomiast o tą piłę, to można ją dać figurce do dłoni, ale nie w taki sposób jak działka, bo działa to trochę inaczej, a mianowicie należy otworzyć tą rękę, schować dłoń, obracając ją o sto osiemdziesiąt stopni i ujawnia nam się coś takiego i dzięki temu można podłączyć tutaj tą piłę, dzięki której Hot Rod może spiłować jakiegoś Decepticona, walcząc z nimi. Wręcz po prostu ściąć któregoś z nich. W sumie nawet ciekawe by byłoby zobaczyć, jakby to Hot Rod zrobił. Ratując na przykład jakieś autoboty od, przed Decepticonami. Wiecie co? Poczekajcie chwilę.
Dobra, Autoboty, macie teraz dwie opcje do wyboru. Jeden. Poddać się i przeżyć. Dwa. Przeciwstawić się i zginąć. Co wybieracie?
Wybieram opcję numer trzy, Hot Rod nas ratuje.
Co? Nie było takiej opcji! Zaraz, kto to jest Hot Rod?
Nie wiem, jakiś autobot.
Już wiem jaki.
Zostawcie ich!
Bo co?
Bo pożałujecie.
Już prędzej pozbędziemy się waszego przywódcy, niż damy wam coś zrobić. Ty nie umiesz walczyć, dlatego pozbędziemy się ciebie. Dobra, ja za was wybieram opcję numer dwa. Zginiecie raz z nim.
Nie pozwolę na to.
O, moja ręka.
Hasta la vista, Decepticony.
Niestety ta piła może być tylko podczepiona tutaj, bo w przypadku drugiej ręki nie mamy czegoś takiego jak tutaj i tutaj pojawia nam się za to takie coś. Ale zawsze jakiś tam ciekawy dodatek. Ale fajnie, że dali nam taką możliwość podpinania tutaj piły. Zawsze coś fajnego. Jeśli chodzi o pozostałe akcesoria, to mamy jeszcze takie oto płomienie, które można podczepić tutaj, pod te rury wydechowe z trybu alternatywnego i mogą robić za, nazwijmy to takie, nie wiem, płomienie, dzięki którym Hot Rod będzie mógł spalić jakiegoś Decepticona na przykład, walcząc z nim. Dla przykładu. Poza tymi akcesoriami w tym trybie mamy też matrycę dowodzenia, której nie mogliśmy w żaden sposób wykorzystać w trybie alternatywnym. Tutaj możemy figurce dać tą matrycę do dłoni. Co jest nawiązaniem do filmu Transformers The Movie, kiedy to podczas ostatecznej walki Rodimus wyrwał Galvatronowi matrycę, którą potem wykorzystał do zniszczenia Unicrona. Jak widać, Hot Rod może tą matrycę trzymać w obu rękach. Zawsze coś ciekawego. I mamy też taki oto efekt, który można podczepić pod tą matrycę, co też jest odniesieniem do tej wspomnianej walki, kiedy to Hot Rod wykorzystał tą matrycę do zniszczenia Unicrona i otworzył ją, a potem wraz z pozostałymi Autobotami uciekł z Unicrona i potem Unicron wybuchł. No. Tak to wygląda. Więc zawsze jakiś tam ciekawy dodatek. Jeszcze można wspomnieć o tym, że ta figurka ma wizjer, który nie jest akcesorium, a jest ukryty. A mianowicie należy otworzyć hełm te, tej figurki i tutaj mamy taki oto przezroczysty element, który można obrócić w, na tym stawie tu i tak oto Hot Rod ma niebieski wizjer.
Więc też zawsze jakiś fajny tam dodatek. No więc figurka, jak widać, ma sporo akcesoriów. I no wszystko fajnie, tylko że biorąc pod uwagę, że jest ich dosyć sporo i no, że jakby nie patrzeć, to ta figurka, o czym wspomnę nieco później, nie jest takim stuprocentowym Voyagerem, mimo że jest sprzedawana jako Voyager. No to te akcesoria w pewnym sensie podbijają cenę, no, no. Na pewno nie w takim stopniu jak w dzisiejszych Masterpiece'ach, gdzie za akcesoria trzeba zapłacić drugie tyle co za figurkę. No jest jeszcze, że tak powiem, jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, no bo Masterpiece Hot Rod, ten drugi, M P dwadzieścia osiem, miał w zestawie jeszcze wędkę, co odnosiło się do początku filmu Transformers The Movie, gdzie Hot Rod wraz z Danielem łowił ryby. No i w zestawie z tą figurką nie mamy wędki, ale można też, jeśli ma się na przykład taką wędkę zestawu zabawkowego do łowienia ryb, to można mu dać do rąk taką oto wędkę, bo czemu nie? I może ją trzymać. O. Tak tylko o tym chciałem wspomnieć. No. I jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, jaką jest tło. Bo jest to figurka z linii Studio Series, jak dobrze wiemy, a z figurkami Studio Series zawsze mamy dodane jakieś tła. I Hot Rod nie jest wyjątkiem. I w zestawie z tą figurką mamy takie oto tło, które przedstawia właśnie wnętrze Unicrona, gdzie Hot Rod stoczył ostateczną walkę z Galvatronem. I można tutaj go upozować i odwzorować jakieś sceny z filmu Transformers The Movie. Więc zawsze jakiś tam fajny dodatek. Ok, teraz sobie zmierzmy naszą figurkę. I w trybie robota Hot Rod ma około czternastu centymetrów wysokości, jeśli mierzymy do czubka głowa, do czubka tego spoileru, to ma jakieś około szesnastu centymetrów wysokości. No i to się trochę odnosi do jego e, skali, ponieważ jest sprzedawany jako Voyager, a jak Wam pokażę tą figurkę obok paru innych figurek, tutaj mamy dla przykładu Siege Six Guna, Siege Springera, Kingdom Warpatha oraz Titans Return Hardheada. Może go nie, dajmy go trochę bardziej z tyłu.
Tak widzicie, Hot Rod jest rozmiaru Deluxa. Jest mniejszy od Voyagera. No bo jak już wspominałem, to figurka ta ma w zestawie bardzo dużo akcesoriów i no jakby nie patrzeć w dzisiejszych czasach, nie tylko w figurkach Masterpiece, no jeśli jest dużo akcesoriów w zestawie z figurką, no to często jest ona sprzedawana jako figurka wyższej klasy, co ostatnimi czasy jest dosyć częste, jak na przykład był ten, e, jak on to miał, e, Shockwave ze Studio Series, który z tego co pamiętam był Voyagerem, a był sprzedawany jako lider. No ale przynajmniej tutaj te akcesoria jakiś tam sens mają, nie to co w tych nowszych Masterpiece'ach, gdzie jest ich mnóstwo, a połowa z nich jest niepotrzebna. Dobrze, skoro tryb robota mamy już omówiony, to myślę, że możemy sobie przejść do porównań i do podsumowania naszej dzisiejszej figurki. No to czas na porównanie. Tutaj mamy Siege Deluxe Class Sideswipe'a, a tutaj mamy Power of the Primes Road Trapa. Czas teraz na parę słów podsumowania. Ogólnie mówiąc, uważam, że Studio Series osiemdziesiąt sześć Hot Rod to model, na który fani czekali od lat. I ciężko mi tak naprawdę znaleźć dla niego jakiegokolwiek konkurenta w tej skali. Uważam, że jest to Hot Rod idealny i znakomita figurka sama w sobie. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak dać tej figurce uczciwą ocenę dziesięć na dziesięć i gorąco ją Wam polecić, bo to znakomity model. Więc nie zwlekajcie, tylko bierzcie. I to ode mnie na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i o komentarzu. Bardzo dziękuję Michałowi z kanału Skryty Żółw, Aleksowi z kanału Rogu i Szymonowi Szatkowskiemu za pomoc w stworzeniu animacji do tej recenzji. I tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.